Zatem pan poseł Konrad Berkowicz, Konfederacja. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, mówicie, że popieracie tą ustawę, bo chcecie pomagać. Tak bardzo jesteście dobrzy. Tymczasem pomagać to pomagają Polacy od początku tej wojny. Efektywnie, z dobroci serca, dobrowolnie i na miarę swoich finansowych możliwości. To, co wy chcecie zrobić, popierając tę ustawę, to chcecie zmuszać Polaków, żeby z pustoszejących przez inflację portfeli finansowali nieefektywne instytucjonalne systemy dystrybucji. Dlatego ja poddaję pod rozwagę słowa świętej pamięci Mirosława Dzielskiego, który napisał kiedyś tak: Ludzie żyjący w świecie, w którym opieką zajmuje się państwo, nie pomogą sobie wzajemnie. W ten sposób powstaje samotny tłum, w którym jednostka jest bezradna. Kto pomoże bliźniemu w sytuacji, gdy na państwowe programy pomocy płaci ciężkie podatki i gdy istnieją zajmujące się pomocą społeczną wyspecjalizowane państwowe instytucje? Jeszcze jeden cytat. Automatyczna i anonimowa pomoc upaństwowiona nie tylko deprawuje ludzi, ale także izoluje ich od siebie. Dlaczego mam ci pomóc, powiada jeden do drugiego, skoro na pomoc udzieloną przez państwo płacę tak wysokie podatki. Współczesny samotny tłum to w dużej mierze dzieło socjalizmu. Dziękuję bardzo.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.